Sylwia Juśkiewicz po K S W sześćdziesiąt cztery, gdzie stoczyła walkę z Karoliną Owczarz. E, mimo tego, że nie byłaś faworytką, no to znominowałaś rywalkę, można powiedzieć, dlatego że pierwszą rundę wygrałaś. Trzecia była, powiedzmy, porówniej, dlatego że połowa była dla ciebie, połowa była dla rywalki, która e, kontrolowała cię przy siatce. Natomiast druga runda, no wygrana chyba dwoma punktami, mimo tego, że sama dostałaś minus punkt. E, moje pytanie, no to czy to, że zawalczyłaś w swoim mieście, dało ci, e, wiadomo, Karolina też, natomiast czy ci lokalni kibice dali ci e, aż taką siłę, że byłaś w stanie zrobić taki pomidorową z twarzy rywalki?
E, witam serdecznie przede wszystkim. E, odnośnie tam minus punkt to się wyrównał, bo Karolina tak. też dostała minus punkt. E, słuchajcie, dało mi na pewno dużo e, kopa takiego do, do przodu, to, że były ze mną dzieciaki, jak wiecie, z ośrodka młodzieżowego socjoterapii. E, dało mi również e, kopa to, że byli moi bliscy ze mną. E, nie wszyscy mogli tutaj dotrzeć, natomiast byli przed telewizorami e, i kibicowali mi. E, I, I myślę sobie, że, że to dało mi dużo kopa i oczywiście myślę sobie, że jedną z części, którą dało mi kopa, to to, że e, ludzie po prostu zwątpili we mnie.
Mm, Wydaje się, że ze twojej strony oglądaliśmy dużo bardziej poukładaną stójkę niż u e, przeciwniczki. To chyba był ten element, nad którym e, najbardziej pracowałaś do, tego, do tej walki, bo jak wiadomo, no Karolina raczej lepiej czuje się na ziemi.
E, znaczy się powiem tak, no tu nie ma co ukrywać, ja jestem stójkowiczką, e, ja zawsze staram się bić stójkowo, natomiast ja byłam przygotowana na ten jej parter. E, ja się go nie bałam, e, wiadomo, to, że ja się go nie bałam, to nie znakiem tego, że ja miałam e, dawać się jej obalać, ponieważ e, no to są punkty i te punkty by były odejmowane. Natomiast ja byłam przygotowana tam na wszystko, ale plan był owszem taki, że, że rozwalamy ją w stójce, bronimy oblan, obron, przepraszam, praca, praca zapaśnicza i, i, i robienie swojej roboty.
W którymkolwiek momencie czułaś się zagrożona, jakieś ryzyko, czy jakby cały czas czułaś, że kontrolujesz ten pojedynek i przebiega tak, jak ty sobie tego życzysz?
Znaczy się, ja absolutnie nie czułam się w żadnej y, sytuacji zagrożona, mimo tego, że było tam widać, że szła po nogę. Ja wiedziałam, że ona idzie po tą nogę, ja wiedziałam, co mam zrobić. Y, to była końcówka dziesięciu sekund, y, tam spadały ciosy na głowę, ta noga nie była dopięta tak na dobrą sprawę. Y, no nie czułam się w żaden sposób y, zagrożona, mimo tego, że w trzeciej rundzie też mnie Karolina dociskała. No nie, no czułam, czułam że, że jest dobrze, natomiast niemniej jednak no, czułam się w trzeciej rundzie już nie, nieco zmęczona. Przekład wagi dał się we znaki tutaj.
A z twojej perspektywy w drugiej rundzie dużo zabrakło, żeby ją skończyć, bo wydawało się, że tam te ciosy już siadają naprawdę solidnie.
Słuchajcie, nie wiem, czy, czy dużo brakło, czy nie brakło. E, to była po prostu kwestia tego, że e, trzeba to wszystko z zimną głową robić, z chłodną przede wszystkim, żeby nie wpaść, nie daj Boże, się e, nie, nie złapać na, na coś głupiego i, i cały czas konsekwentnie kąsać, rozbijać, uderzać i, i cały czas było to, to dopracowane.
Ja w debiucie dla K S W z twojej perspektywy, z twojej strony widziałem troszeczkę statyczną Sylwię w stójce, e, troszeczkę taką niewiedzącą do końca może co chce zrobić, e, natomiast tutaj no naprawdę klasa. I boks dużo lepszy, i kopnięcia dużo lepsze. Chciałbym się ciebie zapytać, z czego to wynika? Czy to jest po prostu twój ciągły progres, dlatego że jesteś no, d-, młodą zawodniczką? E, czy to jest progres, czy to jest to, że, e, kibice byli na hali, czy to jakieś przełamanie psychiczne? No chciałbym się zapytać, jak to z twojej perspektywy wygląda.
Słuchajcie, na pewno progres psychiczny. Ja byłam zdecydowanie inaczej nastawiona na tą walkę. Dużo inne były przygotowania, ciężkie przygotowania, zmiana pewnego stylu życia, można tak powiedzieć. Wsparcie mojego chłopaka, który też mi mocno, mocno dużo rzeczy tłumaczył, wspierał mnie, pomagał. Dużo mi to dało, dużo mi głowę przestawiło. Ciężka praca z trenerami, praca systematyczna w klubie Oktopus, praca z dziewczynami z Oktopusa, z trenerem Dawidem Pepłowskim, z Bartkiem, z moim tatą oczywiście, jakby tutaj bez, bez najmniejszego, że tak powiem, zarzutu, no, no cały czas było, było, było dużo pracowane.
E,
Nawiązując do posta twojego, od którego niejako wyszła ta walka, to co teraz ty o pasa Karolina do frików?
Słuchajcie, to nie było wywołanie jej do, do, do jakiejś tam walki, ta walka była przyklepana i ona nie powstała ze względu tylko na, na mojego posta, to jest w ogóle jakieś tam e, gadanie śmieszne. E, ten post też był e, zrobiony po prostu, e, potocznie mówiąc, dla beki. To wszystko, no ja, ja jakby nie mam nic tutaj więcej do dodania.
K S W ostatnio bardzo rozbudowywuje, e, dywizję kobiet. Na ostatniej gali mieliśmy po raz pierwszy chyba w historii K S W dwie walki kobiet, była Emilia Czerwińska, e, była Smajić z Alvarez. E, no, Emilia Czerwińska powiedziała, że ona by chciała zawalczyć ze Smajić już w grudniu, natomiast czy ty jesteś też zawodniczką, która ma jakąś, e, wymarzoną rywalkę, czy po prostu kogo dadzą, tego będziesz biła?
No dokładnie, myślę, że to drugie. Ja, ja sobie nie będę wybierać zawodniczek, tego, kogo mi dadzą, do tego się przygotuję. Jakby to nie o to chodzi, żebyśmy sobie wybierali przeciwników. Jak będzie trzeba, to się będę bić z każdym.
No.
A gdzieś ten pas mistrzowski w ogóle chodzi ci po głowie, czy na razie to jeszcze nie jest dla ciebie ten moment?
Słuchajcie, te pytania to akurat do włodarzy, nie do mnie. Y, Ja robię swoją robotę, ja się tym nie przejmuję. Jak będzie trzeba się bić o pas y, trzy razy po pięć, to się będę bić o pas trzy razy po pięć. Jeśli będzie się trzeba bić e, po prostu zwykła walka rankingowa, będę się bić zwykłą walkę rankingową.
To powiedz nam, kiedy byś chciała wrócić w takim razie. Mniej więcej oczywiście.
Ech, No słuchajcie, no teraz na pewno nie, nie ma takiej możliwości, bo wiem, że już y, wszystkie kolejne gale są obstawione do, do nowego roku, więc myślę sobie, że po nowym roku się zobaczymy na sto procent.
Gratulujemy bardzo cennego i efektowego zwycięstwa i do zobaczenia w następnych pojedynkach.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Dzięki.